Poczytaj mi P L.
Gęstwina, czujna łania. W sercu lasu Ech, gdzie słońce malowało liście złotymi pociągnięciami każdego ranka, a powietrze zawsze było nasączone zapachem drzew, żyła łania o imieniu Gęstwina. Gęstwina była stworzeniem pełnym szlachetności i wdzięku. Była obrończynią, cichą strażniczką, której czujne oczy rzadko zaznawały spokoju. Dni Gęstwiny były wypełnione obowiązkami przywódcy. Prowadziła łanie i cielaki przez las, uczyła młode zwierzęta żerować, a statko poruszać się z wyczuciem szepczącego wiatru. Jednak w jej sercu tliła się cicha tęsknota za beztroskim śmiechem, który rozbrzmiewał między drzewami, dźwiękiem, który zamieniła na płaszcz czujności. Stworzenia lasu szanowały Gęstwinę za jej oddanie. Jednak za jej stanowczym spojrzeniem był ukryty ciężar, obowiązek zapewnienia bezpieczeństwa wszystkim, pozostawiający mało miejsca na radość. Czasami cielaki dostrzegały w oczach Gęstwiny figlarny blask. Szybko jednak skrywany był on przez cień odpowiedzialności. Pewnego wieczoru, gdy niebo pociemniało, a wiatr zaczął szeptać ostrzeżenia, Gęstwina wyczuła zbliżającą się burzę. Jej instynkt, wyćwiczony przez liczne cykle księżyca, wyczuwał niebezpieczeństwo, które zagrażało całemu stadu. Ze stanowczością zebrała wszystkie jelenie. Jej głos stał się pewnym przewodnikiem wśród rosnącego strachu. Burza rozszalała się nad lasem Ech z wściekłością nieokiełznanego nieba. Gęstwina prowadziła stado. Jej sylwetka była niewzruszonym przewodnikiem wobec gniewu sztormu. Przez ulewny deszcz i pomruk grzmotów serce szlachetnej Gęstwiny biło niezachwianą determinacją. Każdy rozważny krok był świadectwem jej nieustępliwego ducha. Gdy burza minęła, a cisza znów ozdobiła las, Gęstwina i jej stado znalazły schronienie w zagajniku osłoniętym przez drzewa. Wszyscy zebrali się wokół Gęstwiny, a ich oczy błyszczały z wdzięcznością. To była chwila wspólnego odpoczynku, w którym stan napięcia łani w końcu złagodniał, wyciszony ciepłem stada.
Cielaki w swojej niewinności podeszły do gęstwiny. Poprzez popychanie i trącenia zaprosiły ją do udziału w ich zabawie, do oddania się beztrosce i wspólnego śmiechu. Nagle gęstwina zrozumiała. Siła przywódcy nie polegała tylko na zapewnieniu innym bezpieczeństwa, ale także na radości, którą mogła z nimi dzielić. Od tego dnia gęstwina znalazła równowagę między byciem obrońcą a towarzyszką. Biegała z cielakami, a jej śmiech był głębokim, bogatym dźwiękiem, który splatał się ze śpiewem ptaków i szelestem liści. Stado kwitło, było nie tylko bezpieczne, ale też szczęśliwe, a serce szlachetnej gęstwiny zaznało spokoju. Gdy zmierzchało nad lasem Ech, gęstwina stanęła na łagodnym wzniesieniu z delikatnym uśmiechem. Stado spoczęło poniżej, a gęstwina czuwała nad nimi. Jej duch teraz był równie spokojny co las, który był jej domem. Koniec.